Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku z, y, z nowych nabytków. A nowymi no- nabytkami to jest parka y, sroka, olbrzymów srokaczy y, czarnych z rodowodami z hodowli B P zero siedem. Tym razem y, króliki zakupiłem. Króliki zakupiłem z dwa tygodnie temu, no niecałe. Y, tutaj mamy samiczkę, która prezentuje się tako. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba ich uszy. Tutaj u samicy jest mało plamek, strasznie. I ta plamka mi się nie podoba. Tu. A z drugiej strony to jest o tako. No tutaj nie są połączone plamki. Na kamerze może tego tak nie widać, ale nie są połączone. Pręga no trochę słaba u samicy, ale fajne ucho, grubiutkie. No, mam samiczka waży ze trzy kilo, a ma trzy miesiące. Zaraz wam pokażę jeszcze samczyka. Samczyk ma ładniejszą pręgę, ale ma połączone plamki. Więc no, lipa. Ale też ładny łepek ma, motylek ma ładny, więc się widzimy zaraz. Tutaj już jest samczyk. Samczyk, no jak widzicie, no ładne motylki mają te srokacze. Ucho, no też grubiutkie jak na jego wiek. Młody ma dwa miesiące i waży dwa kilo. Więc no, no mówiłem, plamki ma połączone wszystkie. Tak, więc jest kiepsko, ale pręga ładna, długa, nieprzerywana i tutaj grubiutka. No, ładny samczyk się prezentuje. Mam nadzieję, że fajne sztuki z tego wyrosną. I w niedzielę jeszcze będzie drugi odcinek z nowych nabytków, bo jadę w niedzielę po parkę kalifornijskich i po samiczkę Belga szarego. Więc będzie odcinek. No. Łapki fajne. Króliki miłe, fajne, grzeczne. O, proszę bardzo. O, kurczę. No. Więc w tym odcinku to będzie na tyle. Więc ja się z wami żegnam. No i cześć.